Cześć, tu Kasia Zaremba. Zapraszam na makijażowy tutorial. Jeżeli podoba Wam się ten odcinek, zostawcie proszę jakiś znak po sobie, zaobserwujcie mnie, zostawcie komentarz. To dla mnie ważne, bo dzięki temu uda mi się dotrzeć do innych odbiorców. Miłego oglądania. Espresso Makeup to makijaż monochromatyczny w tonacjach brązu z lekką, świetlistą skórą, intensywnym okiem. Moim zdaniem pasuje każdej kobiecie, do każdej karnacji. Kwestia znalezienia właściwych dla siebie odcieni. Ja brązy uwielbiam, jest to moja makijażowa miłość, dlatego cieszę się na ten odcinek. I proszę o serduszko dla mojej modelki Agaty, której jest to tutorialowy debiut. Zapraszamy do oglądania. Nakładam nowość od M A C, połączenie serum i kremu nawilżającego. To jest produkt wzbogacony o rozpraszające światło perłowe ultra drobinki, które dają taki mega blask, super nawilżenie i poprawiają strukturę skóry. A teraz super lekki podkład od NARS, który odbija światło i wygląda jak druga skóra. To jest połączenie makijażu i pielęgnacji. Byłam ostatnio na warsztatach marki dla makijażystów. Było to bardzo inspirujące spotkanie i makijażysta marki przypomniał nam sposób, właściwie to był taki powrót do korzeni, czyli nowa metoda nakładania podkładu palcami. Ja nie jestem zwolennikiem nakładania podkładu na co dzień w taki szybki sposób, troszkę bezmyślny, natomiast jeżeli rozgrzejemy sobie na wierzchu dłoni odrobinę produktu, dobrze go wmasujemy, nakładając od środka na zewnątrz, to ten efekt faktycznie jest jak druga skóra, bardzo fajnie produkt się stapia, pracuje pod wpływem ciepła dłoni. Pod oczy wklepuję leciutki korektor Armani Luminous Silk, który ma przepiękny kolor. On się super sprawdza, to jest taki kolor, który szybko maskuje właśnie takie większe zaciemnienia. Na szczyty kości policzkowych nakładam bardzo delikatny rozświetlacz Armani, odcień numer dziesięć. To jest produkt taki lekki, transparentny, idealny na co dzień. Tutaj mi zależy na takim subtelnym efekcie, ponieważ oko będzie ciemne, zależy mi, żeby skóra wyglądała naturalnie. Wygląda dość ciemno, ale bardzo ładnie się blenduje, jest taki lekki. Ta jego konsystencja też jest taka transparentna. Ważny tutaj jest sposób aplikacji, mój absolutnie ulubiony, czyli aplikacja gąbką. To jest prosta sprawa nawet dla osób, które twierdzą, że mają dwie lewe ręce do makijażu. Wystarczy sobie rozetrzeć małą ilość produktu na dłoni, przełożyć ją na gąbkę i delikatnie wklepać na kości policzkowej, na czole, jeżeli chcemy je e, zmniejszyć, zaznaczyć linię żuchwy i dobrze rozetrzeć granice i efekt gotowy.
Z założenia Espresso Makeup to makijaż, który powinien obejść się bez różu, no ale tak się składa, że w moje ręce trafił odcień brąz z marki Pixi. Wiecie, że uwielbiam te róże w sticku, one mają bardzo fajne, też takie lekko transparentne wykończenie. Miękkim pędzlem od Maxineczki nakładam puder RODIAL Glass Powder. On bardzo fajnie też odbija światło, jest taki lekki, delikatny, nieobciążający, także będzie pasował tutaj do tej koncepcji takiej nieobciążonej skóry. A teraz produkt, który pewnie doskonale już znacie w klasycznej wersji. Tutaj nowość, odcień brązowy. Wygląda ciemno w opakowaniu, natomiast jest to produkt transparentny z taką tylko delikatną poświatą. Makijaż oczu, espresso makeup, brązowe tonacje. Ja zaczynam od mięciutkiej kredki ANNABELLE Minerals w kolorze Pine. To jest taki lekko połyskujący brąz. Nakładam tą kredkę dość obficie przy rzęsach. Nie zwracam uwagi na to, czy kreska jest precyzyjna, czy nie, bo to jest kreska, którą rozcieram. Rozcieram na boki, ku górze, delikatnie wyciągając finalnie ten cień ku skroniom. Paletka pięciu cieni Diora Soft Cashmere, którą możecie znać z tutorialu Old Money. Bardzo piękne brązy, ale ja będę używać tylko jednego, tego czekoladowego, najciemniejszego i nakładam go praktycznie na całą powiekę ruchomą, ale jednak mocniej akcentuję zewnętrzny kącik oka. Tam nakładam go najwięcej, będę też rozcierać cienie i blendować ku skroniom, żeby maksymalnie powiększyć powierzchnię oka. A teraz mini paletka Natasha Denona, która słynie z bardzo dobrze napigmentowanych cieni wysokiej jakości. Ja tutaj będę używać tych dwóch matów. Środek błyszczący z drobinkami nie pasuje mi do tego makijażu, natomiast zacznę od tego ciemniejszego i będę rozcierać granice brązu z Diora. Matowa czarna kredka Sisley i kreska, którą lubię najbardziej, czyli kreska na górnej linii wodnej. Ta kreska zagęszcza rzęsy, jeżeli mamy dobrą kredkę, to zupełnie się nie odbija. I na sam koniec jeden z moich ulubionych cieni ever, NARS Mekong. To jest taki bardzo ciemny odcień ciemnego brązu z drobinkami złota i on jest idealny też do takich miękkich kresek, do przyciemnienia oka. Tutaj mi zależy, żeby nie było graficznej kreski, tylko, tylko takie mocniejsze obramowanie oka, no i ten cień świetnie się do tego nadaje. Tusz Anastasia Beverly Hills wydłuża, pogrubia, ale też to, co ważne, ma taką bardzo pielęgnującą formułę, więc nie kruszy się, nie rozmazuje. Bardzo jest komfortowy na rzęsach. Makijaż ust powinien dopełniać ten monochromatyczny look w brązach. Zaczynamy od konturówki. Tutaj jedna z moich ulubionych, N Y X Nude Truffle, taki piękny, też bardzo uniwersalny odcień. Pomadkę Inglota Kiss Catcher w odcieniu dziewięćset dziesięć nakładam w zewnętrzne kąciki ust. To jest jeden z moich must have na jesień. Piękny, uniwersalny odcień brązu. I na sam koniec w centralnej części ust, na środku, błyszczyk Inglota Me Like w takim pięknym czekoladowym odcieniu. Na koniec odrobina pudru C dwa, którym lubię sobie czyścić wszelkie kontury, granice. On też fajnie wygląda w okolicy ust, ładnie rozjaśnia, odbija światło. Ostatnia porcja bronzera, żeby ładnie podkreślić rysy, wzmocnić trochę ten makijaż. Dajcie znać, czy lubicie ten makijażowy trend i czekam na kolejne pomysły. Wszystkie czytam bardzo uważnie. A jeżeli potrzebujecie makijażu espresso makeup na jakieś wielkie wyjście, zapraszam do mojej pracowni w centrum Warszawy. Do zobaczenia!